Co jest grane? Kto to tam tak szybko jedzie? I uważaj, uważaj, ostrożny bądź! Co ty robisz? Sebek, bo ty jeszcze rozwalisz. Co jest? Jak on się ślizga?
No, no, ale zasuwam.
Ej, ej, Patrycja, Sebek, oszaleliście nie tak szybko! Jak oni szybko jeżdżą,
Szybko
Teraz na
patrzcie! Przecież to
jedziemy!
lewo.
jest 200 na godzinę! Ej, uważaj na to auto! Dobra, lepiej się schowam w domku, żeby mi tego nie walnęli, nie trzasnęli.
Dobrze, dobrze!
Jak oni szybko jeżdżą, patrzcie na lewo i prawo. Co jest grane? Jakieś mega szybkie auto dostali. Jeżdżą, ale ja takiego auta nie mam. Ja lepiej się schowam, wiecie co? Ja mam co innego. Ja mam mój sklep! <laughs> Sklep dla was, patrzcie tu w komputerze. Sklep smileslow.pl, poduszki się pojawiły, sprawdzajcie, nowe poduszki SmileSlowa. Dwustronna, logo jest z każdej strony, z jednej i z drugiej. Poduszka jest cała, fajniutka, elegancka. Jest logo, jestem tam ja, Patty, Sebek, Pimpek, Wioska. Sprawdzajcie pieszania w opisie do każdego zamówienia, dołączam swoje zdjęcie z autografem, też mam nowe koszulki, bluzy, opaski na rękę, kubki i wiele więcej. Zobaczcie sobie mój sklep z ubraniami, odzieżą dla was. Do każdego zamówienia, tak mówiłem, tam dołączam autograf, a oni tam jeżdżą tak bardzo, ej, weźcie, nie po moim podwórku!
Jon, jon.
Nie po moim podwórku tak szybko, szaleliście?
Dobrze, szybciej, szybciej!
Oni tak jeżdżą po moim podwórku. No nie ma tak szybko, no. Gdzie tak szybko jeździć?
Nikt tak szybko nie jeździ.
Oni oszaleli to dosłownie, patrz jak tam jeżdżą. Ej, co jest? On przyjeżdża, uważaj, on tyłem jedzie.
Wow, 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 wow.
Co tu się dzieje? Patrzcie jak on jeździ. Chłop normalnie jeździ zbyt szybko. Ej, bo jeszcze się komuś coś stanie. Ja muszę was zatrzymać, wiecie? Ja muszę ich zatrzymać, bo oni tak szybko jeżdżą i jeszcze komuś zrobicie krzywdę. Ej, uważaj, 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 co ty robisz? Ej, on tyłem jedzie. Ostrożnie, bo jeszcze mnie potrącisz. Ej, co jest grane?
On, on.
W moją chatę wjechał! Ej, wypadł z mojej chaty! Wypadł, ej, gdzie go? Co jest? Do mojej kuchni wjechał! Ej, oszalałeś? Wyjdź z mojej kuchni, co wy robicie? Co jest grane do mojej kuchni?
On, on, on,
Wypadł z tym
Dobrze, zrobmy
cezowam.
autem!
wypadek!
Wypadł z tym autem, powiedziałem, ale już, ale już, oni się zablokowali w kuchni. Co jest grane? Bierzcie to auto, macie zabrać.
Patty, wysiadaj, muszę go przenieść.
O, jest, teraz zniknęli. Tu jest jeszcze, no o, to auto znikło, dobra. Wypadł z tym autem, gdzie wy mi to dajecie to auto?
Już wyjeżdżam.
Co jest? Wjechali do mojej kuchni, no, jeszcze coś zrobią, jeszcze zrobią komuś krzywdę i trzeba na to uważać.
Siadaj!
Widzowie, kliknijcie, a wy będziecie szybcy od nas. Ej, słuchaj, robimy na łapeczkę w górę wyścig. Jak wy jesteście tacy szybcy, nie? Ej, stójcie, stójcie, stójcie! Prrr, wiśta wio! <laughs> Ej, wiecie co?
Tak jest.
To zróbmy wyścig na łapeczkę w górę. Kto będzie szybszy? Czy wyjechający do mnie? Tylko Sebek. Ej, zaufasz mi, w sensie ja nie wiem, czy ja ci zaufam, ale słuchaj, czy się zatrzymasz, jak będziemy robić wyścig, czy się zatrzymasz przede mną, nie potrącisz mnie?
Tak, ja ci, no. Tak, zatrzymam się, to jest super auto na super hamulce.
Nie, czyli mnie nie potrącisz, tak? Będzie bezpiecznie?
Nie, oczywiście, że nie jestem profesjonalistą.
Okej, Sebek jest profesjonalistą, szybko pojedzie. Widzowie, kto będzie szybszy?
Dokładnie.
Czy wy klikający łapeczkę w górę pod tym filmem, czy podjeżdżający do mnie Sebek z Patty? Kto będzie szybszy od was? Oni mówią, że oni wyhamują po prostu przede mną. To im ufamy, dobra? Niech tak się stanie, tylko uważajcie, nic mi nie zróbcie. Uwaga!
Dobra, nic się nie stanie, nie martw się.
3, no jak coś to o mnie omiń, nie? Tutaj się za słupem trochę schowam.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, uwaga, 3, 2, widzowie, klikajcie łapeczki w górę! 3, 2, 1, jedziemy!
Jeden rusza!
Uwaga, uwaga, ej, uważaj, ostrożnie, ostrożnie, uważaj!
Ała, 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 potrącił mnie!
O nie! O nie, o nie, o nie! Uciekamy, uciekamy!
Co ty zrobiłeś? Ała, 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 ała.
Jedź, jedź!
Zostałem potrącony, moje nogi! Lekarz, lekarz! Wzywałem specjalistę, zostałem potrącony! Przyjaciele mnie potrącili! O, lekarz biegnie! Panie lekarzu, proszę wyprostuj mnie! A, moi przyjaciele potrącili i odjechali! Zostawili mnie samego, panie lekarzu, wyprostuj mnie pan, no! Dam panu dużo... Ała, ała, co mnie pan robi? Ty, co mnie pan wykrzywia nogę? Ała, nie tam do góry, nie na lewo, nie na lewo! A, co jest, co mnie tutaj robi, panie? Wie pan dobrze, pan co robi? Ej, pan jest lekarzem, czy... <laughs> Ja nie wiem, czy mogę panu ufać. Ty, on jest lekarzem, ja nie wiem, czy on mnie poskłada. Nogi mnie bolą, rozkraczyło mnie, no zobacz pan, jakie mam nogi. Przejechali przeze mnie. Moi przyjaciele, uwaga, coś mnie naprawia, czekaj, macha mi tutaj. Ciągnie mnie za rękę. Ła, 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 ła. O, jest, jest, wyprostował mnie pan, dzięki panie. Uleczył mnie lekarz, dobra, dziękuję panie lekarzu. Muszę się zemścić teraz na moich przyjaciołach. Ej, no oni mnie normalnie potrącili. A Sebek mówił, że jest profesjonalistą, że przejedzie obok mnie i mnie potrącił. A gdzie oni są? Niech ja tylko ich dopadnę. Gdzie oni? Oni są za szybcy, żebym ja mógł dobiec. Ej, potrzebowałbym jakiegoś auta. Musielibyśmy mieć jakieś auto, widzowie, żeby być szybsi od nich. Ale czekaj, gdzie oni są? Podejdę z tej strony, może gdzieś tutaj są. Ej, gdzie wy jesteście? No o, tam jadą, ej, uważaj, uważaj, znowu mnie potrąci.
No, no, no.
N.
Ale szybko jeżdżą, naprawdę. Co tak nie może być? Czy jest tu jakieś auto? Nie, nie mamy tu auta. Tu tylko jest jedzenie. Dobra, wiecie co? Muszę skować jakieś auto. Pójdę z drugiej strony. Tam podobno jest sklep. Patrz, jak oni szybko jadą. Uważaj! Ostrożnie, nie no dobra, ale wkurzyli mnie. Muszę ich dopaść swoim autem. Wiecie co? Pójdę teraz. Jest pewien taki serwis. Serwis od aut. I tutaj możemy, może coś kupimy, może tylko, że mnie nie stać troszeczkę. Nie mam pieniędzy, mam pusty ekwipunek. Dobra, wiecie co? Podejdę sobie z tej strony. O, tam w oddali powinien być taki serwis. Serwis z autami. Zobaczymy, czy może wtedy byśmy ich dorwali i prześcignęli. A żeby im udowodnić, że nie jestem taki słaby. I wtedy ja ich rozjadę. <laughs> Dobra, idziemy tutaj. O, tutaj w ogóle mieszka nowa koleżanka moja. Nie wiem, czy wiecie, ale to jest Ola. <laughs> Dobra, idziemy. O, tutaj jest to, to jest ten serwis, to jest serwis, patrzcie! Serwis aut, o tym mówiłem. Tu jest ten właśnie serwis. Dzień dobry, panie villagerze, już biegnę, panie villagerze, ale super auta. Ma pan coś szybkiego? <laughs> Coś bardzo szybkiego. O, pan kiwa, czy tak? Okej, on ma coś szybkiego, dobrze. Ile to kosztuje, panie? Ile te zabawki kosztują? Traktor może jednak, nie wiem, czy traktora? Panie, chcę wam, co panie dać, ile zapłacić? Niech pan mówi. Napisał 40 dirta. Co? 40 ziemi? Ale, o nie, nie mam już, dobra, ziemia, no to w takim razie za ziemię nie wiem, co będzie, czy traktor? Może, <laughs> zobaczymy. Okej, a ma pan łopatę? Żebym oddał, rzucił pan mi łopatę. Dobra, super, to mam tu zbierać mu 40 dirta, to zbieram. Okej, zbieramy, czyli mu chodzi o ziemię. A, to jest łatwa zapłata, bo wystarczy to pozbierać. Jak to pozbieram, to kupię sobie auto nowe i zobaczymy. Wtedy ja pokażę Sebkowi i Patty, że oni mnie tak potrącili. O, już mam 40 dirta, już jest, już jest. Wykopałem wszystkiego dirta, proszę bardzo, to dla pana 40 dirta. Co za to dostanę, panie? Wszystko wyrzucam tak, jak pan chciał, 40 dirta, co ja będę miał? Uwaga, uwaga.
On mi coś daje, jakieś coś szybkiego. Ciekawe, co to będzie. Uwaga, niech on mi tutaj da. O, dał mi, co? Co to jest? Co jest? Ja mam tym się ścigać, no panie, nie! No panie, daj mi coś pan szybszego, proszę, no. No nie, nie ma, ja motorem z nimi nie wygram. Co to jest? Jakiś mały motorek. Oni mają super auto, a ja mam motor. Nie, no nie będą chcieli mnie prześcignąć. Ej, tu jest jakiś wyścig, tu są jakieś sportowe auta poważnie. Uuu, co to jest? A, to pewnie Patty. Ej, czy to nie jest auto Sebka i Patty? I to drugie tak samo. Okej, czyli, ale ja do wyścigu nie dam rady, patrzcie, jestem takim małym motorkiem, widzicie, taki mały motorek. Nie wiem, czy dam radę z tymi autami. Patty, Sebek, chodź, ścigajmy się, zobaczymy, kto jest lepszy.
Zion, zion, zion.
Ej, co jest? Oni gdzieś jadą, słyszę. Ej, tu są, o, tu jest. Ale w te auta, tu macie auta. Co jest, Patty, jak ją wywaliło, jak was wywaliło z auta? Aha, teraz ty chcecie się ścigać ze mną?
No a co? No pewnie,
Dawajcie.
Co ty masz?
że chcemy.
<laughs> Ty chcesz
Dawaj, dawaj.
Ale z nami nie masz szans,
się ścigać ze mną?
Ja wygram, motor jest szybszy na zakrętach.
jaki słaby.
Nie ma
Dawaj, no dawajcie, dawajcie, siadaj.
Nie dasz rady.
opcji, dobra, wsiadamy, jedziemy.
Jak wygram, to was zbanuję wszystkich na serwie.
Dobra, dobra, to banuj sobie.
A jedziemy, 3, 2, 1 i rura! Jadę, jadę, wyścignę cię!
Gaz do dechy, tak jest, robimy go.
Nie, on jest pierwszy, jak mnie wyścignął, co jest grane? Nie, Patty też mnie wyścignęła, z nimi nigdy nie wygram, wyścignęli mnie!
Nie masz szans.
Do bani ten motor, co mi sprzedał ten głupi villager. A, wkurzyłem się na tego villagera, idę mu zgłosić reklamację. Przecież tym nie da rady się ścigać w ogóle, nie no, masakra. Idziemy do niego, ja muszę to zgłosić. Ale to nie jest, wiecie, ja to auto nie mogę zdawać, bo to nie jest moje auto, ja muszę mieć swoje auto, żeby móc kierować, nie? Dobra, bo jak wejdę do auta, to nie mogę wtedy kierować. Panie villagerze, co pan mi sprzedał, no? Proszę mi dać coś lepszego, coś poważniejszego, no. Ja tym nie będę jeździł takim starym jakimś motocyklem. Nie, no to ja tym nie wygram z nimi. Za 10 drewna. 10 drewna? Ale okej, 10 drewna. Dobra, to mogę, ale ma pan siekierkę, żeby wyrąbać? Za 10 drewna coś dostanę lepszego. O, dał mi siekierkę, dobra, super. No to chodź, wyrąbię drewno. Gdzie jest drewno? Gdzie jest drewno? O, tutaj jest drewno. Ale ej, tu jest Patrycji. O nie, to jest Patrycji drewno, przecież to jest płotek. A dobra, zniszczę. <laughs> Będę miał drewno. <laughs> Niszczę domek tutaj, w sensie płotek Patrycji, ale za to będę miał drewno, ona się nie obrazi. Dobra, on chyba tam chciał 10 drewna, nie? 10 drewna mam pozbierać. Czekaj, tutaj muszę zebrać. Oni tam przyjeżdżą tymi autami. Czekaj, tutaj muszę zebrać drewienko.
Juhu, i bączek teraz.
Okej, szóste, siódme teraz, dobra, to sobie pozbieram. Mam drewienko, zebrałem, idę teraz dać, ma pan 10 drewienka pozbierane, proszę bardzo. O, ukradłem z domu Patrycji, mojej dziewczyny, więc proszę mi coś dać lepszego. Uwaga, uwaga, co mi idzie dać, co mi dajecie? Nie!
Patrz, Pat, i ten słabiak kupuje tu jakieś auto, <laughs> haha, i tak będziesz słabszy.
Nie. Jaki słabszy?
Haha, nie dasz rady nas pokonać.
Wygram z wami, słyszycie? Wygram z wami. Nie no, kład! O, teraz kład.
Dostał kłada.
Kładem będę
<laughs>
Co to za słabe?
szybszy, kład jest lepszy, kład ma 4 koła, 4 napęd, dawajcie, zmierzymy się teraz, dawaj, kładem rozjadę.
Co to za słabe? <laughs> Haha. O, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, słabiaku, dawaj, ale jak przegrasz, to wylatujesz z wiochy.
No to dawajcie, dawajcie, no.
Dobra, 3, 2, 1, start!
Ej, a jak wy przegracie, to wy wylatujecie z wioski. Dobra, no to dawaj, ustawmy się.
Jedziemy!
No czekajcie, czekajcie, ej, fal start.
<laughs> Już mówiłam start! Co, nie słyszałeś?
Fal start, no to ze Sebkiem. Czekaj, uwaga, uwaga. 3, no jesteś gotowy?
Czekaj, czekaj, muszę do przodu włączyć, no.
3, 2, 1, start!
I kto szybszy i co?
O, startujemy, no zobacz, patrz, patrz, jak cię robię.
Wygrywa, wygrywa, wygrywam!
Jaki słaby!
Nie!
<laughs> Easy,
Przejechał, nie, jest
Ha!
easy, łatwo.
szybszy! Ja z nim nie wygram tak, no nie, druga runda, co jest?
Patrz, ja cię mogę nawet dogonić teraz, patrz, pół.
Nie, co ten villager mnie wkurzył, no ja ten drugi raz z nim, nie no, ten quad oraz motocykl to jest w ogóle nie do ścigania się. Potrzebuję jakieś normalne auto.
Ha, ha.
Teraz chcę normalne auto od tego villagera, się wkurzyłem. Ani quadem, ani motorem tego nie jestem w stanie wygrać. To trzeba mieć normalne auto. Wracam mu to.
Patrz, nawet ja zdążyłam szybciej wrócić niż ty.
Panie, proszę to panie zabrać to pan, to się nie nadaje do niczego, proszę to zabrać to. Panie, co to jest w ogóle? <laughs> Zaparkowałem mu na ladzie. Proszę zabrać, proszę mi dać normalne auto, potrzebuję normalne auto, a nie żadnego quada, motocykla, rowera.
Ty słabiak, przegrałeś.
Zobaczymy zaraz, poczekajcie, niech...
Słabiak, fu.
Oni jeszcze mnie nazywają mnie słabiakiem, słyszycie? Nie dość, że mnie potrącili, to jeszcze słabiakiem, dobra. A zaraz pójdziemy na ten tor wyścigowy tam.
Zobacz, jak się pali gumę.
Zaraz jak będziemy się ścigać, to tam pójdziemy. Tam jest jeszcze taki lepszy tor, widzowie. Dobra, proszę mi coś, panie villagerze, czekaj, co on to chce? Za siłownię. Za siłownię pan chce? Okej, on chce siłownię. Tu jest jakaś siłownia. A proszę mi dać kilofa, proszę mi dać kilofa. Zaraz przyniosę panu, oddam. Za kilofem muszę rozwalić. On chce siłownię. Dobra, biorę kilofa. Tu jest siłownia, czyli on chce się wymienić. To jest moja taka stara siłownia. Ja mu dam tą siłownię. Patrzcie, to on chce takie ciężary, siłownia. Patrzcie, pozbieram mu to i dam mu temu villagerowi. Niech ma. Okej, wziąłem siłownię, dobra, idę mu zaraz zanieść. Patrzcie, mamy tu w ręku. Biegnę ze siłownią, on chciał takie ciężarki. Panie, już mam! Dawaj, panie, szybko auto, bo ja nie mam czasu. Proszę, siłownia dla pana. Tak pan chciał. I lepsze autko chcę. Te po lewej.
Słabiak, czym ty teraz przyjedziesz?
Te po lewej chcę. O, teraz może mi da lepsze autko. Zobaczymy teraz zaraz.
No,
No,
Zobaczymy teraz.
zobaczymy, zobaczymy.
no, zaraz zobaczymy.
Haha.
Jest, mam auto, mam auto. Dawajcie teraz, dawajcie teraz.
Co ty masz? Co to jest? To jakiś
Co to
Dawajcie, to jest szybkie
smart.
jest za mały pyrtek?
auto. Dawajcie, dawajcie, zobaczymy, no.
To jest jakiś pyrtek mały.
No, spróbujemy teraz. 3, 2, 1, start!
Dobra.
Uuu, i co? Jestem szybszy, cieniasy!
Jest
No, na
Jestem szybszy!
szybszy.
pewno, patrz na to. Ha, ha, ha.
<laughs> Jaki szybszy?
Nie! Nie, znowu mnie przegonili! Nie, jak jest słab!
Słaby jesteś.
Aaaa, wkurzyli mnie, znowu mnie przegonili.
Nie wygrasz ani razu.
Nie, znowu jestem w tyle. Nie masakra, nie mogę tego wygrać. Ej, ej, czekaj, widzę tam jakiś lepszy sklep. Ej, tam jest lepszy sklep, widzę po lewej stronie. Chodźmy do lepszego serwisu. O, i tam może będziemy mieć lepsze auta. Patrzcie, tu jest jakiś lepszy z furami sklep. Co to za sklep jest? Ej, dobra, tutaj będzie kozacko, parkujemy. Tu jest jakiś lepszy serwis. Halo, jest tu ktoś? Panie, panie za ladą, halo, halo. Ej, tutaj nikogo nie ma?
Ty tym smartem ty możesz po zakupy jechać do sklepu.
No, zaraz zobaczymy, jak pójdziemy i... A, uważaj! U, prawie mnie normalnie potrąciła.
No, to ty uważaj, jak chodzisz.
O, jest pan villager. Jaki bogaty. Panie, chciałbym kupić najlepsze auto. Chciałbym kupić jakieś supercary. Supercars. Co pan by miał dla mnie tutaj? Widzę różne auta. Patrzcie, jakieś lepsze. Tam jest M3. Tam jest jakiś Lambo. Wow. Ej, dobra, te auta już są naprawdę spoko. Panie, chciałbym odkupić, tylko nie mam pieniędzy. Co dla pana bym mógł zrobić? <laughs> Panie, co bym mógł zrobić dla pana? Oni sobie tam jeżdżą, muszę z nimi wygrać i ich ośmieszyć, a następnie ja im rozwalę te auta.
Dobra, zobaczymy, co on tutaj mi napisze.
Ty słabiak, na te fury cię nie stać, ha, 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 ha.
Za 20 marchewek. 20 marchewek i dolarów on chce. On 60 dolarów, ja nie mam żadnych dolarów. Dobra, pójdę do wioski villagerów. Mam zebrać marchewki, tutaj są marchewki. Okej, zbieramy marcheweczki, tutaj sobie zbieramy. Dobra, mam 20 sztuk, tak jak on chciał, ale ja nie chcę handlować się z marchewkami. Ja potrzebuję dolarów, ja potrzebuję pieniędzy. Nie wiem, może w wiosce villagerów by mieli pieniądze. Ja niestety nie mam pieniędzy. O, tu jest... Nie, tutaj w stole konstruowania tutaj by nic nie było, z tej strony też nic. Ja bym coś chciał może. Ej, tutaj jest skrzynka, czekaj. <gasps> Znalazłem pieniądze! Ej, będę bogaty! Jest, mam kasę, znalazłem we wiosce villagerów. Dobra, kupmy teraz sobie kto. Ej, tu jest jakiś w ogóle villager? Ej, co tu robi villager tu w środku, patrzcie. Villager tu był w środku, co jest grane? Villager się znajdował w skrzynce, pierwszy raz to widziałem. Dobra, idziemy dalej. Idziemy teraz, widzowie, dać pieniądze i weźmy lepsze auto. To będzie kozackie, żebyśmy dali... Ej, tu jest kopalnia. Tu, ej, może on też chciał chyba diamenty. Może w kopalni bym coś znalazł. Nie, tutaj nic nie znajdę. Tu w tej kopalni nic nie ma. Bo wiecie, jakbym miał diamenty, to bym... Co? Diamenty znalazłem! Co jest? Ej! Ja tylko wszedłem pokopać! Jakiego farta ja mam? Diamenty znalazłem od razu. Patrz, ile diamentów! Ej, zbieramy! Diamenty od razu znalazłem, ale jaja! <laughs> Dobra, zbieram diamenty, patrzcie! Trafiłem jeszcze na diamenty przez przypadek. Lol, dobra, ej, jestem bogaty, mam diamenty i mam pieniądze. Wszedłem sobie wiecie, dla śmiechu. Wykopałem i nagle znalazłem, ty, ale miałem... Dobra, to było takie szczęście, 300 IQ. Idziemy teraz do villagera i damy mu te pieniądze oraz diamenty. Może damy jakieś lepsze auta, poprosimy go o dwa. Ej, co jest? O, jakie oni mają superkary. O nie, oni mają jeszcze lepsze. Dzień dobry, panie villagerze, mam dolary, mam marchewki.
Ale ta fura podaje, co?
Proszę bardzo, panie villagerze, chciałbym lepsze auto, chciałbym lepsze auto.
Wow, mocno!
Poproszę lepsze zielone Lamborghini. Zielone Lambo poproszę.
Teraz nikt ze mną nie wygra.
I poproszę Bugatti niebieskie i zielone Lambo. Uwaga, daję pieniądze, płacę pieniądze, płacę, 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 rzucam właśnie te pieniądze, nie wiem, ile to kosztuje, ale rzucam, proszę bardzo. Jest, dał mi, dał mi, patrzcie, mam lepsze auto. Teraz będę mógł się ścigać, oh yeah. Dobra, masz tu, panie, pieniądze, masz tu diamenty. Za diamenty chcę ten, jak to się mówi, Bugatti. Albo nie, jak to się nazywa, nie
Ty
Co ty
wiem jak.
biedak, powąchaj, wąchaj, jak
tutaj się targujesz?
Co jest, jakie auto?
tutaj śmierdzą spalone opony.
Ej, to ma Lambo, dobra, nie, no, ja muszę być lepszy. Co to za fura jest? Uważaj, wow, prawie by mnie przejechała.
Uważaj, ty uważaj!
Dobra, weź, panie villagerze, ja potrzebuję to u góry. Jest, dał mi niebieskie, dobra, mam. I jeszcze kluczyki, jeszcze kluczyki, panie, żebym mógł to jakoś odpalić i pojechać tym. Dobra, jeszcze tylko brakuje mi kluczyków i wtedy będę mógł odpalić, uwaga, stawiamy i mam, czekaj, nie, gdzie jest to auto? Ej, co jest, co się stało z autem? Czekaj, wystawimy, uwaga, jest, mam, dobra, mam Lamborghini, jest, postawiło się, ale to drugie nie mam, panie villagerze, jeszcze to drugie. Czekaj, mam czy nie? Bugatti, uwaga. Mam, jest, mam, dobra, teraz kluczyki poważnie, uwaga, wsiadamy, mam Lamborghini.
Jest, jest, działa, patrzcie! Jest, mam auto lepsze, dobra, teraz chodźcie, wyścigamy się.
Ty, słabiak se furę kupił jakąś
Chodźcie, kto będzie lepszy? Ej,
Co ty masz za furę?
inną.
słabiaki, chodźcie, chodźcie, zmierzymy się teraz. Dawajcie, kto będzie lepszy.
No,
Uwaga.
No to dawaj, tak to przegrasz.
zobaczymy, zobaczymy.
3, 2, 1 i kto będzie lepszy poważnie? Uwaga, ja będę lepszy! Startuję, startuję i co? Słabiaki, jesteście
O nie,
O
gorsi!
o nie, nie, nie,
nie!
A!
Patty, gaz, gaz podłogę.
Jaki on szybki!
Jadę szybciej, co słabiaki, jestem pierwszy! Ha, wyścigłem ich! O nie, co się dzieje?
O nie, jak to, jak on mnie wyprzedził?
A! Dobra, jadę, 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 jadę.
Jeszcze cię dogonię!
Zasuwam Lamborghini, będę pierwszy przy mecie. Uwaga, pierwszy przy mecie będzie meta, jest tutaj, wyścignąłem ich.
Na skróty go!
O nie, zaraz wol, prawie bym w ścianę walnął.
Doścignę go.
Uwaga, skręt w lewo, skręt w lewo i meta, meta, proszę państwa, meta, meta! Jest, wygrałem metę, wygrałem!
No nie, jak to możliwe, słabiak porobił.
Jak to?
A, wygrałem z wami, cieniasy, miałem lepsze auto.
Czemu on nas wyprzedził?
Ej, a teraz idziemy na tor wyścigowy.
To nie fair, oszukałeś.
Teraz na tor wyścigowy idziemy. Zobaczmy, kto będzie lepszy na torze wyścigowym. Okej, cofamy swoje bryki, teraz idziemy na tor wyścigowy. Zmieniam teraz auto i jedziemy na tor wyścigowy. Zobaczcie na to, jakie mam super auto teraz. Biorę najlepsze auto w Minecraft, Bugatti. <laughs> Haha, Bugatti, patrzcie jak to w środku.
Co on ma za auto? Zobacz!
Zobaczymy teraz, kto będzie lepszy.
No właśnie widzę, co się dorobił, skąd?
Dawajcie, dawajcie, zobaczymy teraz. Chodźcie, tutaj jest start, tutaj musimy wjechać i zobaczymy, kto wygra ten wyścig.
Skąd niby?
Uwaga, wjeżdżamy na start. Dobra, parkuję. Teraz kolejna osoba wjeżdża, Sebek.
Ja nie mogę wjechać.
Uwaga, no to jesteś gotowy, Sobiaku? Jesteś gotowy? No dawaj.
Tak jest, dawaj.
3, 2, 1. Dawaj, jedziemy! Rura, rura, rura!
Zepcham cię.
Okej, w prawo, w prawo, w prawo, zakręcam, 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 wjeżdżam, wjeżdżam, dobrze, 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 patrzcie, przyjadę, przyjadę, to przejadę!
Dawaj, Sebek go!
Wow, co się dzieje?
O nie, wyskoczyłem z trasy.
O nie, <laughs> trasa mnie wywaliła, co jest? O nie, nowym autem wjechałem, dobra, wyjadę, wyjadę, co się stało? Czarny ekran miałem, jadę, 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 jadę.
Unfal, unfal, cofać, cofać.
Przyjadę, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, wjechałem na tory, wjechałem na tory, to się liczy, że wjechałem. Dobra, teraz muszę tutaj, uwaga, tu przejeżdżam. Okej, na lewo, na lewo, podskoczę, patrzcie, jest! Jest strzałka, przyjechałem, wygrałem! Ha, cieniasy
Jak to ty
Jak to?
jesteście!
zrobiłeś to? To niemożliwe.
Ha, jesteście cieniasy, wygrałem z wami! Teraz mi oddawajcie swoje auta.
Nie, to się nie, masakra, nie daję ci mojego auta.
Tu jest meta.
Oddajecie mi swoje auta, zabieram wam auta.
O nie, on mi zabrał mój samochód!
<laughs> <laughs> Jak to się mówi?
Konfiskuję!
Konfiskuję auta wasze! Moje auta są wszystkie.
Ale jak to? Dlaczego?
Bo przegraliście.
Ja nie chcę, oddawaj moje auto i co z tego?
Nie ma auta, przegraliście, wszystkie zabieram. Ha, ha, wygrałem wyścig, widzowie. Upokorzyłem ich. Ha, ha, i co, sobiaki?